Pożar w budynku oficyny północnej w miejscowości Kozłówka w Muzeum Zamoyskich, a także wypadek w komunikacji drogowej również w miejscowości Kozłówka. Są to założenia do manewrowych ćwiczeń zgrywających dla jednostek OSP włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, dla Państwowej Straży Pożarnej, a także jednostek Policji, dla Pogotowia Ratunkowego i Zespołu Zarządzania Kryzysowego Starosty Lubartowskiego. Ćwiczenia te rozpoczynają się dzisiaj, to jest w dniu 26 września, w Muzeum Zamoyskich. W ćwiczeniach udział bierze 16 jednostek OSP włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, a także zastępy Państwowej Straży Pożarnej, Policji, Pogotowia. Celem ćwiczeń jest doskonalenie metod, zasad, form współpracy jednostek Państwowej Straży Pożarnej z jednostkami OSP. Również jednym z ważniejszych celów tych ćwiczeń jest poznanie przez zastępy ratownicze obiektów w muzeum. Ponadto doskonalenie zasad współpracy z innymi służbami, doskonalenie metod i form działania przy pożarach w tego typu obiektach, a także doskonalenie środków łączności oraz sprawdzenie rzeczywistych czasów przybycia służb ratowniczych.
Nie, to już
Nie, już.